Cześć moi drodzy, witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś przy wtorku. Oczywiście na początek jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, które pomaga rozwijać kanał. Lecimy z kuponami na Ligę Mistrzów, czyli klasyka, nic się nie zmienia. Do kuponów zaraz przejdziemy, ja powiem standardowo, promocję na zwrot kasy za przegrany kupon. Odpalimy konkurs dla Was na kasę w Betclicu. Zaproszę do wszystkich naszych grup, Instagramów, Discordów. Jeżeli chcesz, przewijaj do kuponów, nie ma najmniejszego problemu. Ja zaczynam od tej promocji na zwrot kasy za przegrany kupon, bo takowa jest w Betclicu. Jeżeli nie masz tam konta, to konto możesz założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możesz użyć kodu promocyjnego Obstawiamy, dzięki serdeczne. I jeżeli już sobie to konto założysz, to możesz zagrać na przykład taki kupon. Oczywiście to nie musi być taki kupon, bo możesz zagrać co chcesz. Obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, obojętnie jakie zdarzenia, no po prostu to, co Ci się podoba. Jeżeli kupon wejdzie, obojętnie jaka stawka, tutaj też ci nikt nie, nie narzuca niczego. To kasa jest twoja, jeżeli wejdzie. Jeżeli nie wejdzie, to Betclic zwraca kasę minus podatek we freebecie, jednokrotny obrót dwa czternaście na całym kuponie, czyli generalnie masz taki bezpieczny kupon na powitanie do odebrania z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Osoby zainteresowane tam zapraszam. Osoby zainteresowane zapraszam też do naszej grupy na Facebooku, ponad sto tysięcy ludzi. Zapraszam na naszego Instagrama i Discorda, gdzie też dzieje się typerska magia. Wskakuj, jeżeli jesteś zainteresowany. Wszystkie linki masz w opisie pod tym filmem. Jesteś tam mile widziany. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście jeszcze konkurs kasa w Betclicu do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować ten kanał, na którym oglądasz ten film. Łapę w górę zostawić pod filmem i w komentarzu typujesz dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lens a Arsenalem. Dopisujesz swój nick gracza z Betclica, typujesz do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie. Bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz możemy przejść do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Kupony. Weekend tragiczny. Trzeba to powiedzieć, nie ma żadnej tajemnicy, poszło bardzo słabo, chyba po jednym kuponie w sobotę i w niedzielę siadło, więc no powinno być zdecydowanie lepiej. I to typowały osoby, które już regularnie potrafiały u nas coś tam na YouTubeku. Zobaczymy, jak pójdzie debiutantom. Tomek ładuje kupon na dziesięć tysięcy złotych. dziewięć dziewięć siedem sześć plus ten bonus za A K O. No same gole na kuponie. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to jest spotkanie Lens z Arsenalem. Wiadomo, w tym sezonie Arsenal gra świetnie, Lens słabiutko, bo oni szorują po dole tabeli w ligę. No tutaj mamy propozycję na to, że będą trzy gole w meczu. Jeżeli ktoś ma tutaj strzelać, no to pewnie Tomek liczy głównie na Arsenal, bo Arsenal w sztosie i naprawdę tutaj w ofensywie wyglądają świetnie. Mamy minimum jedno trafienie Realu, czyli tutaj bez overka, ale minimum jeden gol Realu Madryt na wyjeździe z Napoli. Sporo osób mówi, że w tym ja, że Real Madryt bez dziewiątki nie zajedzie daleko, takiej, wiecie, topowej dziewiątki na miarę Realu Madryt, a oni cały czas daleko zajeżdżają, nie? I jakby grają świetnie i gole strzelają. Więc tutaj propozycja na minimum jedno trafienie Realu w tym meczu. I jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy z tego kuponu, to wszystko. Mamy trzy gole w meczu Atletico Madryt z Feyenoordem. Atletico, które jest po szalonym meczu z Kadyksem, z Feyenoordem, który co mecz robi over. No tutaj jakby wszystko wskazuje na overa.
Więc z typerską logiką będzie zero do zera. E, proponowane over dwa i pół goli tak samo w Lipsku w meczu z Manchesterem City. Jak sobie spojrzymy znowu na te ekipy, no wiadomo, City troszkę w dołku, bo coś tam Haalandzik się zablokował. E, Lipsk kręci te overy, Lipsk gra naprawdę fajnie dla oka, to może być ciekawe spotkanie. Tutaj Tomek też będzie liczył na trzy gole i jeszcze taka troszkę niewiadoma. Mecz Crveny Zvezda z Young Boysami, założenia ofensywne u Tomka na kuponie, że też trzy gole zobaczymy, więc na, no, na dobry początek mam nadzieję, takie mocne ako za tysiąc dwieście złotych na dziesięć koła, same gole na kuponie. Dalej mamy już dubla, dubla na dzisiaj, stricte reszta kuponów, dubel od Adama za pięć stówek, zwycięstwo Interu, po prostu zwycięstwo Interu, który gra z Benficą na własnym terenie. No tutaj wiadomo, nie, pierwszy mecz Inter jeden do jednego z Realem Sociedad, Benfica przegrała dwa do zera na własnym terenie z Salzburgiem, tam czerwona kartka troszkę ustawiła to spotkanie, więc mamy obie ekipy, które no gdzieś tutaj powoli pewnie mogłyby trochę punktów pozdobywać, jeżeli chciałyby powalczyć tutaj o pierwsze czy drugie miejsce. Zdaniem Adama Inter faworytem, zdaniem Adama Inter po tym, co ostatnio pokazuje w lidze, wiadomo, przytrafiła się jedna porażka z Sassuolo, ale poza tym naprawdę dobra gra. Zdaniem Adama po prostu wygrywają i P ciekawy mecz, P S V Eindhoven z remisem i over półtora gola z Sevillą na własnym terenie. P S V u siebie gra świetnie, jakby to nie jest żadna tajemnica, przegrali z Arsenalem w Lidze Mistrzów cztery do zera na wyjeździe, poza tym ligowo praktycznie same zwycięstwa, nie? To jakby bez dyskusji. Jeżeli chodzi o Sevillę, no to oni po tym gorszym okresie, który mieli, wygrali z Las Palmas jeden do zera, zremisowali u siebie z Lens właśnie w pierwszej kolejce jeden do jednego, potem był remisik z Osasuną, zwycięstwo szalone pięć do jednego za Almerią i przegrana jeden do zera z Barceloną. Wskazuje to na to, że jakby nie ma stabilizacji. Potrafią wygrać pięć do jednego, poza tym jakieś dwa trzy mecze zremisowane i jeden do zera ledwo z Barceloną. No ciężko moim zdaniem tutaj cokolwiek dobrego wykminić. Adam proponuje nam zakład na to, że po prostu gospodarze nie przegrają dwa gole w meczu, zobaczymy. Kupon od Piotra. Tutaj mamy rożne grane, rożne i strzały. Jeżeli chodzi o rożne, no to mamy rożne underdogów, bo zarówno Kopenhagen z Bayernem i Lens z Arsenalem to są ekipy, które zdaniem bukmacherów i pewnie większości z was, ekipy, które są underdogiem. Jeżeli chodzi o Kopenhagę, nie podobają mi się te rożne, to powiem wam szczerze od razu, ale to jest tylko moje zdanie, może się zupełnie nie sprawdzić. Ostatnie mecze, no to mieli raz osiem rożnych w pięciu ostatnich meczach, dwa razy trzy, raz był mecz, gdzie jeden korner nabili i trafił się mecz, gdzie nabili dwa kornery. Nie zachwycają te cyferki. Jeżeli chodzi o rzuty rożne Lens, tutaj linia wyżej, ostatnio dziewięć, dziewięć, sześć, no tu już to wygląda, trzy i dwa, więc lepiej troszkę niż Kopenhaga, dlatego pewnie też po prostu linia wyżej. I mamy jeszcze strzały Napoli. Napoli w ostatnich meczach strzały celne, niecelne, zablokowane. piętnaście, dwadzieścia trzy, dwanaście, osiemnaście. No ta statystyka wygląda dobrze, tylko trzeba pamiętać, że grają z Realem Madryt. Zobaczymy, czy Real pozwoli na tak dużą ilość oddanych strzałów. Piotr liczy na to, że tak, bo idealnie sobie tutaj wyliczył dwa dwa siedem dziewięć pod dodatkowy podatek i liczy na to, że tak to właśnie będzie. E, kupon od Marcina, dziewięćset pięćdziesiąt złotych na dubla, zwycięstwo faworyta i gol underdoga. Jesteśmy pewnie zgodni tutaj w większości, że Arsenal Pokazując to, co ostatnio pokazuje, no faworytem jest tutaj zdecydowanie. E, po zwycięstwie z P S V w pierwszym meczu w Lidze Mistrzów cztery do zera, to o czym mówiłem, pewnie chcieliby tutaj dorzucić sobie kolejne trzy punkty i to już by naprawdę wyglądało dobrze. Po dwóch meczach mieć sześć punktów, no po prostu Arsenal jest w świetnej dyspozycji, Lens w tej dyspozycji jest słabej. Mimo tego, że ostatnio dwa zwycięstwa, no to ogólnie w lidze cały czas mają problemy. Do tego gol underdoga. Galatasaray zdaniem Marcina strzela gola dzisiaj na wyjeździe z Manchesterem United. Z Manchesterem, który też ma swoje problemy. E, potrafi fajnie wygrać trzy do zera z Crystal Palace w pucharze, e, czy jeden do zera na wyjeździe z Burnley. To nie był jakiś porywający mecz, żeby w poprzedniej kolejce z tym samym Crystal Palace na własnym terenie w lidze przegrać jeden do zera, nie? I, i, i cisnęli. No ale brakowało skuteczności. Naprawdę, no tam United przeważało, ale brakowało, czegoś brakowało po prostu. I to sporo takich meczów United ma, że tego czegoś tam e, troszkę brakuje, nie? A Galata, no Galata wiadomo, że Liga Turecka to jest co innego niż Premier League, no grają świetnie, też wygrywają mecz za meczem, są zaraz za Fenerbahce, dwa punkty straty, siedem meczów, sześć zwycięstw, jeden remis, czternaście strzelonych goli. No tutaj propozycja na gola underdoga od Marcina, przedostatni kupon na dzisiaj jest od Wojtka i tutaj mamy dwa gole też <clears throat> Dwa gole underdogów, generalnie też gole na kuponie, bo jest gol Bragi, która gra na wyjeździe z Unionem Berlin. Moim zdaniem to będzie wyrównane spotkanie. Braga fajnie się zaprezentowała z Napoli, mimo że przegrali dwa do jednego, mieli trochę pecha, ale potrafili sobie stworzyć kilka naprawdę takich solidnych sytuacji. Mamy gol Lens, mecz, o którym już się gadaliśmy trzy razy, gol underdoga, no na własnym terenie po tych dwóch zwycięstwach li- w lidze. Może, może, kto wie, kto wie, może Lens tutaj powalczy z Arsenalem. No i ten jeden z ciekawszych na pewno meczów na dzisiaj, Napoli, Real Madryt, both team to score, czyli propozycja na to, że obie ekipy strzelą gola na dwa tysiące dwieście czterdzieści sześć złotych. I na zakończenie jeszcze klasycznie, no jakby dubel bez rożnych, nie, film bez dubla czy trebla na rożne, nie, filmem straconym. Tutaj Karol e, rozpieszcza miłośników rzutów rożnych. Rzuty rożne meczowe w spotkaniu Kopenhagi i Bayernu Monachium. Bayern maszynka do rożnych. To trzeba powiedzieć, że dużo w ich meczach generalnie rożnych pada. E, I dorzutka jeszcze też w meczach Manchesteru United i Galatasaray pada dużo rożnych. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o rożne meczowe, bo mówiłem, że ro- rożne samej Kopenhagi mi się nie podobają, ale to jest co innego. Jeżeli chodzi o rożne meczowe, to moim zdaniem połączenie idealne. I za to dzisiaj trzymamy kciuki. Mamy na dzisiaj wszystko. Jeżeli oglądałeś do samego końca, dziękuję serdecznie, bardzo mi miło i przybijam typerską pionę. Przybij, przypominam, że to się może wszystko zesrać. Mogą być przegrane te kupony. To nie jest tak, że na pewno coś wejdzie. Weekend pokazał. Absolutnie. No co, nie wejdzie, trudno. Życie toczy się dalej, ale trzeba mieć to na uwadze. Nikt pewnego tutaj nikt nigdy nie, nie zagwarantuje. Wiesz, o co chodzi. Ja na sam koniec, oczywiście, jeżeli tematyka Cię interesuje, zapraszam do subskrypcji kanału, do naszych grup. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie tutaj na filmie i widzimy się dzisiaj piętnasta zero zero prawdopodobnie na transmisji na żywo. Jeszcze informacje dam na Instagramie. Do zobaczenia, trzymajcie się, pozdro. Siemano!